Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj tylko krótki film, ponieważ jestem bardzo zajęta. 14 czerwca odbywa się 80. rocznica pierwszego transportu Polaków, polskich więźniów z Tarnowa do KL Auschwitz. To wydarzyło się 80 lat temu. Dzisiaj na świecie mało mówi się o tym, że to właśnie Polacy byli pierwszymi więźniami niemieckiego obozu KL Auschwitz. Bardzo wiele mitów, bardzo wiele kłamstw, gdzie zapomina się o tym, kto był tak naprawdę tutaj ofiarą, a kto katem. Dlatego to jest bardzo ważny dzień. Dzień 14 czerwca, przez wiele lat przemilczany. Ja Was serdecznie zapraszam na media narodowe tego dnia, gdzie przygotowałam bardzo wiele wywiadów z różnymi osobami. Taki najważniejszy wywiad to z panią Lucyną Adamkiewicz, która była więźniarką Auschwitz, ma teraz 93 lata. Również z byłą więźniarką Barbarą Wojnarowską oraz z innymi członkami rodzin. Więc po pierwsze bardzo Was serdecznie zapraszam do oglądania 14 czerwca Mediów Narodowych. A jeśli ktoś może tego dnia być w Oświęcimiu, to tutaj bardzo ważna informacja, ponieważ dostaliśmy pozwolenie na zorganizowanie marszu o godzinie 14 z pod dworca PKP, gdzie prawdopodobnie będzie również odsłonięta tablica ku czci kolejarzy, którzy zostali pomordowani w Auschwitz, więc najpierw będzie odsłonięcie tablicy, przemówienia i potem stamtąd wyruszy marsz aż pod bramę muzeum. Godzina 14, zatem przy dworcu w Oświęcimiu w najbliższą niedzielę, 14 czerwca. Jeśli chcielibyście się wybrać, zabierzcie ze sobą polskie flagi. Marsz odbędzie się w milczeniu. Tutaj mamy takie hasło na czele marszu, na banerze w języku polskim i angielskim, mówiące o tym, że to właśnie Polacy pierwsi stanęli do walki i pierwsi trafili do piekła Auschwitz. Więc bardzo serdecznie Was zachęcam do tego, żeby śledzić te informacje i żeby również przekazywać je dalej. Jeśli już jest mowa o obozie koncentracyjnym Auschwitz, no to wypada na tym kanale powiedzieć kilka słów o filozofii. Po pierwsze, bardzo wielu nauczycieli używa Auschwitz jako argumentu Dla przemycenia swojego ateizmu, krytyki religii, do mówienia, że skoro było coś takiego jak obozy, w których tak brutalnie zabijano, znęcano się nad ludźmi, to gdzie był wtedy Bóg? Jak można mówić o Bogu po Auschwitz? Bardzo często w różnych publikacjach to słyszymy i niestety bardzo często słyszeli to młodzi ludzie w szkołach. Nie wiem, jak jest teraz. Mamy tutaj wiele przykładów, no jak choćby rotmistrz Witold Pilecki, o którym ja tak często mówię, o którym napisałam dwie książki, że nie utracił wiary w Boga pomimo tych wszystkich trudów obozu koncentracyjnego. Mamy wiele innych przykładów. Również na mediach narodowych zachęcam Was do obejrzenia jednego z wywiadów dotyczącego niezwykłej historii pewnej obrączki i niezwykłego cudu Matki Bożej, która uchroniła pewną kobietę, która była wtedy w stanie błogosławionym, spodziewała się dziecka. No i ostatecznie udało jej się uciec z obozu przejściowego i nie trafiła do Auschwitz, a 2 dni później cała jej rodzina z Zamojszczyzny do obozu Auschwitz trafiła i tam zginęła. Ale tutaj jest dużo cudownych zbiegów okoliczności, nie będę Wam tego wszystkiego zdradzać. Bardzo też często posądza się polskich narodowców o to, że mieli podobne poglądy co Hitlera. Jest to nieprawda i wystarczy tutaj, że sięgniemy do filozofii. Polski nacjonalizm był ściśle związany z religią, z ideą katolicką, więc nie było tutaj podziału na rasy. Katolicy są zobowiązani do kochania wszystkich. No, ciekawa historia, przykład doktora filozofii Jana Mosdorfa, który uważał się za polskiego nacjonalistę. Przed wojną krytykował to, jaka jest w Polsce polityka, jeśli chodzi o Żydów, ale nie miało to nic wspólnego z rasizmem czy też z antysemityzmem, tylko po prostu chodziło o to, żeby Polacy mogli mieć w swoim kraju równe prawa do edukacji czy do zdobywania wykształcenia, do zdobywania pracy. I ten sam Jan Mosdorf w obozie Auschwitz został zabity za to, że pomagał Żydom. Na jakim tle wyrosła właśnie w Niemczech ta ideologia, która potem doprowadziła do śmierci tak wielu osób? Mówi się tutaj często o Fryderyku Nietzsche. Czy Fryderyk Nietzsche, czy jego myśl, jego filozofia wpłynęła na Hitlera, na to, co się wydarzyło? Sam Fryderyk Nietzsche wcześniej zmarł. I tutaj spotykamy się z różnego rodzaju opiniami. Ja akurat sama, gdy studiowałam, to spotykałam się z takimi opiniami, że to jest naciągnięte, że Fryderyk Nietzsche tak naprawdę w jego filozofii nie możemy się na siłę doszukiwać tej myśli. Ale tutaj Fryderyk Nietzsche to już jest taki kolejny etap tej całej niemieckiej filozofii. Możemy tutaj mówić o kantyzmie, potem neokantyzmie, o różnych tutaj fascynacjach, również neopogaństwem, a Heglu również, o całej, całej innej masie filozofów. Ale to, dlaczego akurat Fryderyk Nietzsche jest być może kojarzony z tym wszystkim, to jest też bardzo ciekawe i trzeba o tym pamiętać, że Niemcy sprotestantyzowały się, odeszły od religii katolickiej. Sam Fryderyk Nietzsche, co ciekawe, jego ojciec był pastorem, ale on odszedł w ogóle od religii chrześcijańskiej i podzielił ludzi na tak zwaną rasę panów i niewolników. Każda z tych dwóch ras miała mieć jego zdaniem zupełnie inną etykę. Dla tych rasy niewolników to ideałem było współczucie, altruizm, pomaganie sobie nawzajem. Natomiast dla rasy panów najważniejsza była siła, potęga, wolność, taka tutaj indywidualność. Ta właśnie rasa niewolników była związana z religią chrześcijańską. I poniekąd Hitler to podłapał. On chociaż czasami sam nawiązywał do Chrystusa, to nie miało to nic wspólnego z chrześcijaństwem. Uważał Chrystusa za Aryjczyka, twierdził, że Żydzi przekształcili jego naukę. No nie miało to nic wspólnego z Pismem Świętym, z doktryną katolicką. Hitler rozumiał chrześcijaństwo na swój sposób, a tak naprawdę ta ideologia była przesiąknięta neopogaństwem. To, co było napisane w jednym z artykułów w prasie konspiracyjnej Tajnej Armii Polskiej, prawdopodobnie major Jan Włodarkiewicz miał wpływ na ten artykuł, no to, że z jednej strony mamy neopogaństwo niemieckie, z drugiej strony ateizm rosyjski i że tutaj tylko właśnie katolicyzm, chrześcijaństwo może sobie etycznie poradzić z tymi dwoma zgubnymi siłami. No nie jest to dokładny cytat, ale taka jest właśnie myśl przewodnia. Więc tutaj trzeba wyraźnie podkreślić ten Nacjonalizm polski nie miał nic wspólnego z tym, co działo się w tamtym czasie w Niemczech. Założenia filozoficzne, religijne były zupełnie inne. Co jeszcze ciekawe, filozof Martin Heidegger bardzo był popularny w czasie, gdy ja jeszcze studiowałam. Teraz mam nadzieję, że już jest trochę popularny mniej. No i co ciekawe, nikomu nie przeszkadzało, że ten Heidegger, no to on był właściwie czołowym filozofem za czasów Hitlera, członkiem NSDAP. W 2014 roku opublikowano jego zapiski, w których no, jest już dużo takich kontrowersyjnych zdań. No, widać, jak dokładnie mu to wszystko pasuje i wspiera to, co wtedy niemieckie władze robiły. No a mimo to, kiedy tutaj taki był duży ruch lewicowy i tak zwany antyfaszystowski na uczelniach, to jakoś Heidegger nikomu nie przeszkadzał i te jego wątki tutaj no wyraźnie, które szły po takiej myśli jak myśl Hitlera w tamtym czasie, nikomu nie przeszkadzały. O tym właśnie, jakie te filozofie wpłynęły na ten niemiecki totalitaryzm i jakie na komunizm, no to też jest ciekawy temat na pewno na kolejne odcinki. A ja Wam przypominam, bardzo serdecznie Was zapraszam 14 czerwca na marsz. No i pamiętajcie, to jest bardzo, bardzo ważny dzień, aby nas tam było jak najwięcej. Jeśli nie możecie, oglądajcie wtedy w mediach narodowych. Serdecznie Was pozdrawiam, zachęcam oczywiście do tego, żeby subskrybować kanał, żeby przede wszystkim rozpowszechniać te informacje na temat 14 czerwca. Dziękuję Wam bardzo.